Szczerze, że naprawdę wyszliśmy na ten mecz pewni siebie, zmobilizowani i powiedzieliśmy sobie w szatni, że naprawdę super wyglądamy fizycznie i potwierdziliśmy to na pewno w sparingach, e, tą naszą dyspozycję i tak jak mówię, żeśmy pewni siebie i wiedzieliśmy, że ten mecz wygramy, czuliśmy to po prostu. Ale myślę, że w obronie zagraliśmy poprawnie, e, tak jak sobie mówimy, kreatywnie z przodu, bo ta trzecia bramka Rafała Kujawy to naprawdę z tego świata. E, tylko przyklasnąć i, i miejmy nadzieję, że coraz więcej takich bramek będziemy widzieć na naszym stadionie i na wyjazdach też będziemy tak strzelać. Że tak powiem luźniejszy, bo i ta aura sprawiła, że nie mogliśmy wejść na boisko, trenowaliśmy w parku w takich warunkach dosyć e, no nieciekawych do końca. E, trochę pośmialiśmy się w szatni e, i myślę, że bardzo zmotywowani byliśmy dzisiaj na, na, ten, na ten mecz, co było widać przez całe dziewięćdziesiąt minut.
Niemały stresik był przed wyjściem na boisko, ale z każdą minutą upływał ten stres. No i się cieszę z debiucie bramką. Musiał robić więcej, żeby kibiców zadowolić. No i starać się, żeby byli zadowoleni ze mnie.
Myślę, że stres, ale taki przyjemny stres, grać przed taką publicznością. Em, jeszcze u siebie, to też jest dla mnie nowość, e, ale myślę, że to w pierwszych minutach, tam po paru minutach minęło i szybko odnalazłem się w grze. Wspaniały doping, wspaniały wynik, e, po prostu więcej nie mogliśmy oczekiwać. Po prostu super, że, że w pierwszym meczu akurat aż trzy zero wygraliśmy, że publiczność była cały czas z nami i oby było tak dalej w następnych meczach.
Dzień dobry Państwu, Państwu, przepraszam. Zaczniemy od, zacznę od gratulacji dla, dla Adama, dla drużyny za zasłużone zwycięstwo. Co do gry mojego zespołu powiem krótko. Nie chcę tu umniejszać zwycięstwa gospodarzom, bo w pełni na nie zasłużyli, natomiast myślę, że taka bramka jak ta pierwsza czy trzecia, mimo bardzo dobrej indywidualnej akcji Kujawy, to, to, to nie powinny się zdarzyć. Mamy dwa razy piłkę na głowie przy pierwszej bramce, prezentujemy ją. Przy, przy drugiej sytuacji, przy trzeciej, przepraszam, która zamknęła mecz, w sytuacji trzy na jeden odpuszczamy zawodnika, który przyjmuje, odwraca się i to było jakby podsumowanie naszego meczu. My, my wiemy jedno, mamy mocno zmieniony skład, mm, cała praktycznie nowa formacja obronna i niestety to było dzisiaj widać, bo do momentu tej bramki jakby nie było sytuacji stuprocentowych z dwóch stron. Natomiast y, też widać, że, że, że część, część zawodników tych nowych, których ja jeszcze dobrze nie znam, nie radzi sobie do końca z presją, bo jakakolwiek gra dopiero się zaczęła przy wyniku trzy zero, dopiero zaczęliśmy stwarzać sytuację, a to już jest za późno. Resztę rzeczy po prostu zostawię dla siebie, dla szatni, bo myślę, że mm, w takim meczu gorzej się wygrać nie da, więc, więc mm, dużo, dużo pracy nas czeka, dużo materiału, analizy i I, i musimy już myśleć o następnym meczu. Dziękuję.
No my realizujemy nakreślony, nakreślone zadania, które przed każdym meczem sobie stawiamy i dzisiaj w pierwszej połowie myślę, że od, od strony taktycznej to było bliskie, bliskie ideału i tego, co sobie założyliśmy. W drugiej momenty były i lepsze, i słabsze. Był taki moment gdzieś tam koło siedemdziesiątej piątej minuty, gdzie trzeba było bardziej poszanować jeszcze piłkę, a, a goniliśmy bez sensu do przodu i, i się uparliśmy, żeby wszystko grać na Tomka Zahorskiego długim podaniem i, i, i trzeba było gonić w tą i z powrotem. Ja uważam, że już jeżeli zespół ma mieć jakość, to w takich momentach musi tą piłkę trzymać i, i zmieniać ciężar gry z prawej na lewej do momentu, aż się otworzą sytuacje do, do zdobycia bramki. Ale ogólnie trzeba być zadowolonym, dobry, dobry początek, ale zdajemy sobie sprawę, że w tym momencie po wygranym meczu mamy zero punktów i bardzo dużo pracy przed nami, żeby ten zespół w tej lidze mógł funkcjonować na, na jakimś takim przyzwoitym, przyzwoitym poziomie i punktowym, ale i, i jakości gry. I nad tym będziemy pracować. No na pewno tutaj szkoda i trzeba też powiedzieć, że moim zdaniem było delikatnie widać brak Karola Żwira, który jest po, już po zabiegu, po, e, ma, miał kontuzję kolana i miał usuniętą część łękotki, także na niego czekamy i go bardzo mocno tutaj z tego miejsca pozdrawiam.